Specjalnie dla was. Fresh jak nigdy, Lisandro Lopez. Siemanko byczki z tej strony. No Lisandro, no już powiedziałem. I dzisiaj kończymy FUT Championsy. I dzisiaj dodatkowo to będziemy te FUT Championsy otwierać nagrody za FUT Championsy. Natomiast zanim FUT Championsy, no to paczuszki, bo mamy tutaj kilka paczuszek przygotowanych. 11 paczek, to znaczy no, jak tu nic nie wyleci, to te paczki zobaczycie tylko taki łup i wiecie, i będzie, i przechodzimy od razu do meczyków. Natomiast mamy bilans 11 winków, plan jest taki po tych... <laughs> Boże kochany, to jest takie zabawne, jak ja sobie pomyślę o tym FUT Champions, że w końcu, naprawdę w końcu chciałem zagrać FUT Champions takie, wiecie, skupić się, usiąść, no jak za dawnych czasów, nie? Jak tam robiliśmy 6 razy z rzędu 19 winów. Chciałem jak, chyba, tak? 6 razy albo 7? Nie pamiętam już ile. Natomiast no chciałem usiąść i się skupić po prostu na graniu w to FUT Champions i jak na złość pierwsze spotkanie poszło dobrze, natomiast drugie i trzecie już poszło źle i mnie wyrzuciło w drugiej i trzeciej <clears throat> w pierwszych minutach spotkania. Zabawna, zabawna informacja to była, zabawna sytuacja, ale to też troszeczkę pokazuje, bo to jedynie wzbudziło mój uśmiech. Uśmiech na mojej twarzy. Natomiast to też pokazuje niestety element, w sensie w jakim stanie jest ta gra, że nawet kiedy masz te FUT Championsy i coś nie pójdzie po twojej myśli, jest duża, w sensie powinna być duża irytacja, no bo gdzieś tam ci odbierają możliwość do pięknych zwycięstw i pięknych nagród i pięknych kart, notabene. To tej irytacji nawet nie ma, tylko po prostu jest uśmiech na twarzy i taka kontynuacja zniechęcenia do grania w tą grę. Tak tytułem wstępu. No, więc dzisiaj walczymy o 16 winków. Aktualnie mamy bilans 11 zwycięstw. Pozdrawiamy serdecznie Lacha, z którym mieliśmy okazję zagrać w wtorkowy wieczór. Pierwsze spotkanie. Przyjemnie było, bardzo przyjemnie było z wują się spotkać. Natomiast meczyku tutaj no nie ma. Kto był na streamie na Twitchu? Twitch, lisekhd Stream. Tam macie link w opisie. Jutro transmisja na żywo będzie. Jutro transmisja na żywo. No to wie i widział spotkanie. Było fajne spotkanie, takie bym powiedział uroczyste. Uroczyste było spotkanie. Natomiast no mam nadzieję, że najlepsze i tak przed nami. Mam nadzieję, że i tak najlepsze przed nami w kontekście właśnie nagród i tego, że sobie trafimy na przykład Mbappé. Ja pikole, co to by się działo, jakbyśmy trafili Kyliana Mbappé? Chryste Panie, Chryste Panie, byłby w szoku. Naprawdę, Lisandro byłby w lekkim szoku. Dobra, ostatnia paczka, bo nie chce mi się nawet na te paczki patrzeć zbytnio. Jedziemy z FUT Championsami. Hop, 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 hop. 16 winków.
Jurgen Klopp. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Let's fucking go, baby! 11-4 mamy w tym momencie. Skład niezmienny. Jonathan David, czy tam Jonathan David. Jak macie informację, jak się wymawia nazwisko tego jegomościa z Ligę, którego bardzo serdecznie lubię, to możecie dać znać, bo ja nie wiem. Na moje to jest Jonathan David. David. Jonathan David. Natomiast zdania ekspertów są podzielone. Zaczynamy zabawę Team GP. Let's fucking go! No jest Jonathan David i to jest gol. Yeah, baby! Naprawdę, no Jonathan David, <clears throat> bądź też Jonathan David, się po prostu nie myli w takich sytuacjach. Faul? No, brzydkie zachowanie. Brzydkie zachowanie. Powiedziałbym nawet, że karygodne i... No i trzeba tutaj ukarać oponenta, tak? Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Phenomenality Action. Ole golissimo, Holland. Holland, let's go. Wychodzi oponent, wychodzi pięknie. Mecz o 16 zwycięstw. Let's go! Ale wrzućmy sobie De Bruyne, co? Ostatni mecz na wypożyczenie. Więc jedziemy. Spróbujmy, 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 może coś się tutaj dobrego wydarzy. Let's go, let's go, let's go. Mecz o 16 zwycięstw. Ważne spotkanie, ważne spotkanie, no bo dzięki temu choć troszkę uratujemy to FUT Champions, można by tak rzec. Natomiast gdyby nie 3 disconnecty, to prawdopodobnie właśnie mielibyśmy mecz o 19 zwycięstw. No ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. My nie strzelamy gola, ha, ha, ha. Brawo, brawo Haaland. Oponent będzie musiał zostać ukarany, ponieważ przebiegł po wizerunku Erlinga Haalanda. Dawid. Jonathan David. Let's go. Wow, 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 wow. Jonathan, what are you doing? You are crazy boy. Mała Grufus. Najnowsza płyta. Erling Haaland. Erling Haaland. Oh, oh, crazy.
Let's go! 16 winów melduje się na naszym account, tak mi się wydaje. Perfekto. Perfect job! No i teraz pytanie za 100 punktów. Jak zakończymy, w sensie jak zakończymy, jakimi nagrodami nas przywita tutaj szalone EA tak zwane, bo no piki są takie kurcze pieczone, myślę, że to są piki aż na odsłanianie. Dobra, jest. O nie, myślę, dobra, nieważne. Lala, okej, no to chyba gorzej być nie może na ten moment. Boże, kochany, Golovin, 94, dobra. I teraz ostatnia karta. 92, Thiago Santos. O, Thiago Santos nawet spoko, co? Tylko czekajcie, chociaż, no nie, no Thiago Santos taki bym powiedział, chociaż no nie wiem, on ma tylko pace'a tak naprawdę. Thiago Santos, chyba tylko pace, co? Czy coś, jakaś mocna karta? A, 25 tysięcy. No okej, czyli na Quicksell. No nieważne. Second one, second one, second one. Vitinha byłby znakomity. Natomiast ja mam przeczucie, że tutaj będzie też Golovin. Coś tak mnie się wydaje. Nie! Jest to Del Castillo. Okej, no to pewnie też Quicksell. W pierwszym będzie co? Dante? Nice Dante. No tak, pewnie, że tak. Tutaj będzie Bentaleb. Dobra, ten Bentaleb nawet wygląda spoko. Dobra, 8-9 fizyki. 9-2 obrony i to będzie Medina. Medina, no chyba znowu tak zwane dziadostwo. Dobra, nawet te nagrody, co? Ale niech coś da, jakieś to z tak zwanego ligę. Paczkę Ultimate, kurczę felek. No niestety, niestety, nie dało na ten moment, nie dało nic specjalnego. Natomiast to spokojnie, my się tym oczywiście nie przejmujemy, bo Magic dopiero przed nami. Oby. Druga paczka też nic. Okej, no bardzo przyjemna paczka, tak zwane dziadostwo. Dziadostwo zostało trafione. No ale cóż, no czasem trzeba trafić dziadostwo, żeby potem móc wylosować coś fajnego. Może będzie teraz totsik? Otóż nie tym razem. Anglia PO i to będzie Trippier. Nie, brąz 87. Ej, to może będzie double walkout nawet. No, było blisko. Było bardzo, bardzo blisko. Czemu ja tu mam w ogóle jakiegoś Konatę 8-1? LOL? Ktoś chce mnie chyba tutaj wybałamusić. Next one. 3 karty 85+. Plus. I też bez totsa. Ho! Cóż za zdziwienie. Napastnik i to będzie Lautaro Martinez. Emocje jak na grzybach.
Jak na grzybach, ale takich normalnych grzybach, nie na jakichś specjalnych. No ale dobra, paczka, 3 karty TOC lub historia TOC ze składu TOC Ligę. I teraz co? Czy ja też mogę tutaj mieć TOCy z RKM-a, D1 RKM-a, czy nie? W związku z tym, że to są tylko męskie tocy, to robimy poszukiwania i tutaj będziemy szukać po nazwiskach. Dante, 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 gdzie jest Dante? No i pewnie, że jest Dante. Najtańsza karta, oczywiście, że się melduje w naszym zespole. Oczywiście, że tak. Jedziemy dalej. Loko. Locko. Bradley Loko. <laughs> Pewnie, że tak. Znakomicie. No. Na ten moment mamy 2 na 2. Gorzej być nie może. I teraz co? La la la? No to byłoby aż... Ha! Ha! No po prostu, co się uśmiałem, to moje. No i powiem szczerze, że po takim FUT Champions odechciewa się grać. Natomiast no jest to zabawne. Jest to zabawne, biorąc pod uwagę 3 disconnecty i to, że trafiliśmy dosłownie najtańsze z najtańszych, najtańszych możliwych toców. No gorzej być nie mogło. Nawet overallowo gorzej być nie mogło. Nie było opcji, żeby było gorzej. Po prostu nie było szans. Naprawdę to jest pewnego rodzaju, moim zdaniem, wyczyn.